Hinomoto C-174, jeszcze oryginalna glebogryzarka. Po jaki to jest stan? Ten traktor ma z 40-50 lat. Zobaczcie, glebogryzarka dostała tak w dupę, że szok. Nic. Zęby, łańcuch, wszystko jak nowe. Zero luzów, nic. Jestem po prostu w szoku. Tu fajnie idzie dookoła o-ring. Zamiast pchać silikony, to od razu przemyśleli to. Idzie taki fajny o-ring. Gdzieś go tutaj mam. O. I nie musimy się pieprzyć w jakieś uszczelki albo silikony. Jest to rozwiązane normalnie. No tyle, że trzeba, <laughs> żeby wymienić łożyska, to trzeba wymienić, trzeba rozebrać całą glebogryzarkę. Calutką do zera praktycznie. No i sprawdzimy przy okazji przekładnie, jak to wszystko wygląda. Tu łożyska górne w tym miejscu. Tym trzeba wymienić na pewno, bo ta najbardziej w dupę dostaje i tamten najgorzej dostaje, nie? Bo nie ma smarowania. A tu w przekładni jeszcze zobaczymy, czy symering. Przekładnie rozbiorę, zobaczę, w jakim stanie są tryby, nie? W przekładni.